Powiem Ci, dlaczego Twój pies pokazuje Ci to, kiedy próbujesz go przywołać i jak z tym pracować. Po pierwsze, nauka skupiania uwagi. Twój pies ma Cię daleko w poważaniu i dlatego po prostu nie wraca. Jak nauczyć go skupiania uwagi? Zobacz sobie, mam w przypiętych rolkę nauka skupiania uwagi. Po drugie, nie kojarzy mu się powrót z niczym przyjemnym. To jest takie nudne, monotonne, a nawet jeśli go wołasz kilka razy i on dopiero wtedy wraca, to karcisz go za ten powrót. O, czemu tak długo, ile razy mam wołać? Tego nie rób. Każde przywołanie to zapięcie na smycz. Znowu, nie rób tak. On to skojarzy, że to zawsze utrata wolności. No i co zrobić, żeby to przywołanie nie było takie nudne? Po pierwsze, niech się coś dzieje. Schowaj się za drzewem, kucnij, podbiegnij. Ucz go poprzez zabawę właśnie. Miej przy sobie piłkę, szarpaka, niech to będzie wygrana w totka, czyli raz smaczek, raz garść smaczków, a czasami paruwa albo kurczaczek. Niech pies nie wie, co go czeka, kiedy wróci i niech wie, że zawsze się opłaca wracać. Dodatkowo wysyłasz mu jakieś takie niejasne sygnały, wołasz go, ale tuptasz w jego stronę. Dla psa to jest sprzeczny sygnał. Kolejne psy średnio dobrze widzą nieporuszające się obiekty. Więc jeśli ty stoisz w miejscu i go wołasz, to pies cię nie najlepiej widzi, więc po prostu poruszaj rękami, nie stój po prostu nieruchomo. Kolejne, puszczasz go luzem, nie na długiej lince, kiedy jest nieodwoływalny i on się utwierdza w tym, że właściwie to po co ma wracać, skoro... No, skoro może nie wracać, nie? I nic się wtedy nie dzieje. Dopóki się nie nauczy odwołania, długa linka. Dodatkowo trenujcie na podwórku, na pustym psim wybiegu, żeby powierzchnia była ograniczona i on nie mógł po prostu przed tobą spieprzyć i robić co chce. Już wiesz, jakie są przyczyny, jak z psem pracować? Mam nadzieję, że wykorzystasz to w waszym codziennym życiu i daj mi znać w komentarzu, jak twój gagatek wraca na przywołanie.